Ale co tu? Aaaa!
Dobra, stary, nie idź na prawo, tyle ci powiem. O!
Wiem, powinienem iść tutaj. O, a kto to?
<laughs>
Stary, powinieneś iść tutaj, no tutaj będzie fajnie ci.
No, no, no.
Ale...
Nie wierzę ci. Ale ty idź tam, gdzie powiedziałeś.
A. Dobra. Cześć Misiu, jak tam u ciebie? Stary, na twoim miejscu poszedłem tutaj. To jest fajne miejsce, serio.
A wiesz co, ja chyba coś nawet widzę tu, więc podziękuję.
Idź. Idź, nie podglądaj. Ej, ja też coś tam widzę. Idę tutaj.
Ej, dobra, miałem tyle pod rząd, to na pewno nie będzie kolejnego. Tym bardziej, że to jest Lucky Block. Powodzenia, ty.
Skąd wiesz, co to jest? O.
Aha.
O, mam Lucky Blocka. Otwórzmy go razem. Netherite'owy miecz! O stary.
Ale po co ci to będzie?
Nie wiem.
A tobie polecam iść tu.
Okej, a ja to bym poleciał iść tutaj.
Zaufaj, zaufaj, zaufaj mi, zaufaj mi, proszę.
Dobra, dobra.
Serio.
Zaufam, zaufam, idę tutaj, no.
Oszukałeś mnie.
Nie, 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 to ty mnie oszukałeś. W sumie nie oszukałeś mnie.
Ale ja ci dobrze powiedziałem.
Dobra, chodź tutaj, polecam ci iść tu.
3. Okej, 3, 4.
4. Nie!
Nie! <laughs>